Nie przeklinaj, tylko chodź. Dzień dobry, drodzy moi. Nastała zima, a ja jeszcze wam w takim klimacie tego terenu nie pokazywałem. Niektórzy mówią, zjeżdżamy na teren. No to zjeżdżamy w takim razie. Zaczniemy od stacji Jedlina-Zdrój, jednej z najbardziej urokliwych moim zdaniem stacji. I tak jak się kiedyś uparłem, tak teraz upieram się przez cały czas, że jest to brama do Riese. To w tym miejscu, właściwie w tamtym miejscu, pod Małym Wołowcem, są dwa magiczne tunele, na których temat były wielkie legendy. A teraz są to przepiękne miejsca. No i stacja, pierwsza stacja po wyjechaniu z tunelu od strony Wałbrzycha, właściwie to jest od drugiej strony Wałbrzycha. Jedna moim zdaniem z najpiękniejszych stacji w okolicy, którą wam zresztą pokazywałem, ale mamy, w którym my mamy dzisiaj? Koniec listopada, nie?
1 grudnia.
A 1 grudnia nawet, o proszę, 1 grudnia postanowiliśmy zjechać na teren, zobaczyć, co tu się ciekawego dzieje, pokazać wam co nieco, no i oczywiście zrobić kilka materiałów, które będziecie oglądać w najbliższym czasie. Także jak widzicie, wróciłem na miejscówkę i zaczniemy od takiego luźnego materiału, na którym poprzypominamy sobie, a przy okazji w zimowej aurze pokażę wam te właśnie miejsca. Zobaczcie, dworzec kolejowy, który w tej chwili jest chyba nawet na sprzedaż, ale jest niedostępny dla zwiedzających, choć piękny, dużo drewnianych elementów. Piękna zima, -1 stopień, dworzec, a konkretnie ten daszek już po remoncie, a my będziemy zmierzać w stronę tunelu kolejowego. Co, chciałbyś się pociągiem przejechać?
Pewnie.
Ja też bym chciał, naprawdę. To może zobaczmy, jak wygląda przyjazd, odjazd. I tu lecimy Duszniki Zdrój, Wałbrzych Miasto. Czyli w tą stronę. Nawet można pojechać. Dobrze, ja sobie to tak nagram, żeby można było sprawdzić i pomyślimy, bo to podobno do Kłodzka jest najpiękniejsza trasa w Polsce, jeżeli chodzi o trasy pociągowe. Proszę, odśnieżone, ładnie to wygląda. Idziemy w tamtą stronę, do zobaczenia za chwilę. A Marcin właśnie mi przypomniał, że tym właśnie mostkiem w czasie sudeckiej żylety gnaliśmy w nocy. Tunelów nie było widać, ale to co, drodzy moi, tunelów czy tuneli? Tuneli nie było widać, tunelów też nie było widać. Także ani jednego, ani drugiego. Mostek śliczny, stary. Tutaj w ogóle trzeba przyznać, że ruch jest dosyć spory nawet w zimie.
bo cały czas pojawiają się ślady. Tych śladów jest całkiem sporo i tak patrzę właśnie igliwie wygląda tak dosyć ciekawie. Przebija ten taki rudawy kolor spod śniegu. Fajnie, fajnie. Jesteśmy coraz bliżej tuneli. Dla tych, którzy nie wiedzą, to są bardzo długie dwa tunele kolejowe. W tej chwili miejsce, którym idę, szlak, którym idę, jest nieużywany. Natomiast tutaj obok, o, z tamtej strony, zaraz może podejdę nawet, żeby pokazać, niewtajemniczonym. Tam jest tor, który działa. Tutaj z Wałbrzycha kolejka sobie jeździ. W sensie, że pociągi sobie jeżdżą na przepięknej zresztą trasie, ale zimno jest. W okolicach, myślę, -2, -3 stopni nawet. I tu mamy portale wejściowe. Przypomnę, lewy jest dostępny, można zwiedzać, można sobie chodzić. Wchodząc tutaj dochodzimy do Wałbrzycha. Wychodzimy z drugiej strony Małego Wołowca. Tu natomiast jest portal, który jest po remoncie i on jest użytkowany przez PKP. Chyba regionalne jakieś PKP nawet. Zobaczcie, <laughs> ktoś tutaj podchodził. Mamy tory, nie będę się jakoś specjalnie wychylał. Jeden tunel i przejazd. Tam widać. Na filmie pewnie nie będzie widać. Wylot. To jest ten portal, który jest po remoncie. No i to jest właśnie miejsce owiane niesamowitymi wręcz legendami, podobnie jak na Sajdaku, ale Sajdak jest w tamtą stronę, natomiast tutaj jest tunel, w którym mógł zatrzymywać się, może inaczej. Jak co niektórzy twierdzą, tu znajdował się system Rudiger. Tu również mógł wjeżdżać pociąg. Był ten tunel tak przyszykowany, przygotowany, aby można było wjechać tutaj pociągiem pancernym jakikolwiek, ustawić go w tunelu i był rozsądnie bezpieczny. Mówię rozsądnie, bo wiadomo, że różnie to bywa. Natomiast w tym tunelu jest dosyć sporo takich różnych elementów, które mogłyby nas zacząć zastanawiać. Ja szukam w tej chwili latarki, bo oczywiście gdzieś latarkę włożyłem, tylko nie wiem gdzie. Ale jest magiczny, jest fajny. Jak Ci się podoba tunel kolejowy? Marcin jest tutaj pierwszy raz. Ja już miałem możliwość przejścia 2 albo 3 razy całości.
Teraz w zimie wygląda to jeszcze inaczej. Zobaczcie, ile tu jest. Niewiele widzicie prawdopodobnie, dlatego też muszę odpalić latarkę. Opa. Opa, jest. Nie tą odpaliłem, bo ta mnie nie interesuje, bo to będzie nam psuła robotę. O! Widać coś? Coś tam widać. Zobaczcie, sopla są. Tunel w stanie dobrym w tej chwili. O! Co nieco będzie widać. Wszystko zamarznięte. Oczywiście tory są już rozkradzione, usunięte. Jeszcze może spróbuję trochę mocniej tą latarkę odpalić. No, coś mi nie wychodzi. Dobra, drodzy moi. No nie będziemy tutaj jakoś specjalnie daleko szli, bo... Czekajcie. Spróbuję jednak ją odpalić mocniej, bo to nie radzę sobie dzisiaj zupełnie ze sprzętem. Mruga, miga. Dobrze. Ta latarka nie zdaje egzaminu zupełnie, ale to też jest latarka, którą wziąłem <clears throat> tak o na szybciutko. Będzie lepiej, będzie lepiej. To my jeszcze kawałek sobie idziemy, a was zostawiamy z niedopowiedzeniem. No dobra, to w takim razie jeszcze, żeby pokazać wam jedno miejsce. Jestem przy Soboniu. Dokładnie wejście do sztolni jest tutaj obsypane. No muszę powiedzieć, że dużo więcej miejsca jest niż ostatnim razem tutaj wchodziłem. W tej chwili nie jestem zupełnie przygotowany na wejście do środka. Chciałem wam tylko pokazać, jak to teraz wygląda. Także Soboń, jeden z ciekawszych obiektów. Wstawię wam tu, tu albo tutaj linka do mojego materiału. W zimie tego jeszcze nie oglądaliśmy, także myślę sobie, że to miejsce tak w zimie wygląda nieco inaczej. Swoją drogą przyznać się muszę, że stałem przez chwilę, zastanawiałem się, o co tu chodzi, ale <laughs> to rzeczywiście Soboń, dokładnie w tym miejscu. Tutaj, jeżeli ktoś miałby ochotę, może sobie wejść. To na razie tyle. Pamiętajcie, tu albo tu, nie pamiętam w tej chwili. Macie linka do filmu, możecie zobaczyć, jak jest w środku i jak to wygląda w momencie, kiedy jest ciepło.
No to kolejne naprawdę fajowskie zdjęcie, <laughs> mówię, miejsce. Znów przenosimy się do kolejnego obiektu, który pokazywałem Wam w lecie. Co więcej, pokazywałem Wam go kilka razy. Ten film wywołał naprawdę duże poruszenie, bo tutaj szukaliśmy bardzo dużo. Tymczasem po projekcie, takim dumnym projekcie przebudowa kolei linii kolejowej numer 285 na odcinku Świdnica, Kraszowice, Jedlina Zdrój. To jest ten odcinek, który został dobudowany, odnowione bardzo wiele, poustawiane, właśnie tego nie było, poustawiane w bardzo fajny sposób ogrodzenia, żeby ktoś sobie krzywdy nie zrobił. My się zaraz będziemy próbowali przedostać <laughs> i to chyba będzie problemem jednak z tej strony przynajmniej. No zresztą zobaczcie, jak wygląda. Wczasy wagonowe były tam kawałek dalej. Marcin nie wie, co to były wczasy wagonowe. Ja mu zaraz poza kamerą wszystko wyjaśnię. Zobaczcie, jak to się pięknie, pięknie pozmieniało. Nawet są zapory porobione, kamery poustawiane. Pięknie teraz to już naprawdę wygląda bardzo, bardzo ciekawie. I teraz tak, przejście przez tory, strzeż się pociągu. A, możemy sobie otworzyć. Nie będziemy otwierać, bo nie jest to nam potrzebne do szczęścia. Aha, czyli otwiera się jedno, drugie i później trzecie, czwarte. Z tamtej strony Sajdak, z tamtej strony Wołowiec. Dworzec wygląda naprawdę mega, mega dobrze. My pójdziemy w tamtą stronę, do Sajdaka, ale trzeba to będzie zrobić tym razem troszeczkę inaczej, bo tu mamy ograniczone możliwości ruchu i myślę sobie, że jak wyjdziemy za dworzec, to dojdziemy do naszej starej drogi. W zimie wszystko wygląda zupełnie, zupełnie inaczej. Ja jeszcze raz powtórzę, dla profesjonalistów ten film dzisiaj niewiele wniesie. Jest to bardziej podróż sentymentalna. Dla tych, którzy jeszcze tu nie byli albo chcieliby zobaczyć inną porę roku, to właśnie, właśnie specjalnie dla Was ten odcinek.
No i wchodzimy na mostek, który wielokrotnie służył nam jako punkt obserwacyjny. Sajdak w tamtą stronę, a w tą stronę cała stacja. I tutaj możemy sobie ładnie zobaczyć. W tej chwili 3 tory. Ja naliczyłem kiedyś 10, ktoś powiedział, że jest 8. Nie zmienia to faktu, że torów tutaj było dużo. Tu były dwie bocznice. Dla nich również stały pociągi podczas przeładunku, podczas przeczepiania, jak się okazuje, bo były przełączane lokomotywy z wagonami i tak dalej, i tak dalej. Tutaj z tej strony podobno była również bocznica, na której próbowano wyładowywać towary, ale to już sobie ten mit raczej obaliliśmy. Tutaj był jeszcze drugi tor, jak widzicie na załączonym obrazku, remont zrobiony, przekładnia z tego miejsca na dwa tory, które już idą tam. <clears throat> A kiedyś były tu dwa tory. Nie wiem, czy jeszcze znajdziemy w śniegu, bo tu spróbujemy zaraz jeszcze pod sajdak podejść. Widzicie, wszystko jest monitorowane. Tutaj są kamery. Także już nie ma takiej samowolki, jaką sobie uskutecznialiśmy. Za ile będzie ten pociąg? Czyli? Za 6 minut. No dobrze, to w takim razie poczekamy jeszcze chwilę, może go z dołu zrobimy. Jeszcze raz, stacja Jedlina Zdrój, tam wyżej, czy pomyliłem? Nie, dobrze. Tam wyżej jest przepompownia tak zwana. Tu jest wejście, dochodzimy, idąc naokoło, dochodzimy do wczasów wagonowych. Ciąg dalszy nastąpi. A! Dawaj, dawaj. Pa! Pa, udało.